Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Stacje, które oferują wszystkim kierowcom samodzielne mycie samochodu, stały się bardzo popularne. Taka oferta jest szczególnie pożądana w dużych miastach, gdzie kierowcy mają ograniczony czas, a możliwość szybkiego mycia jest ważnym kryterium przy wyborze miejsca usługi. Aby efektywnie korzystać z usług takich myjni, ważne jest poznanie ich cech i zasad obsługi. Pojęcie myjni samoobsługowej. Myjnia samoobsługowa to dużą myjnia wyposażona we wszystko, co niezbędne do wysokiej jakości mycia samochodu bez pomocy specjalisty. Z reguły takie myjnie SA wyposażone w sprzęt dostarczający wodę i detergenty. Aby rozpocząć mycie, wystarczy wjechać swoim żelaznym koniem do darmowego boksu, zapłacić w okienku specjalnej maszyny, wybrać niezbędne opcje i, uzbrojony w włas, wykonać całą pracę samodzielnie. Cała procedura jest dość prosta, ale aby dobrze i skutecznie umyć samochód, należy zapoznać się z instrukcją i poznać wszystkie funkcje systemu samoobsługowego. Jak myć? Instrukcje krok po kroku. Ponieważ usługa samodzielnego mycia samochodu jest dość nowa w Rosji, wielu kierowców nie wie, jak prawidłowo skorzystać z tej oferty. Wiedz, co powinieneś zrobić. Podjechać do bezpłatnego stanowiska. Kup żeton w automacie. Wrzuć żeton do terminala. Wybrać zadany program mycia. Umyć samochód. Opuścić stanowisko. Jeśli używany program mycia dobiegł końca, a samochód pozostaje nieumyty, można przedłużyć procedurę, wrzucając do urządzenia wymagana liczbę żetonów. Płatność, wybór programu jadąc na myjnię, przede wszystkim należy kupić żetony w automacie do płatności za usługi. Każdą firma ma swoja własna cenę, średnio za 10 rubli można kupić od 30 sekund do 1 minuty korzystania ze sprzętu myjącego. Liczba zakupionych żetonów zależy również od ilości czasu potrzebnego właścicielowi na procedurę. Jeśli opłacony czas był niewystarczający, można dokupić żetony. Standardowy zestaw usług myjni składa się z 5 programów, mycie podstawowe. W tym trybie woda i szampon SA wylewane z pistoletu pod niskim ciśnieniem. Procedura ta służy do wstępnego czyszczenia samochodu z kurzu i brudu. Pistolet powinien być trzymany w odległości około 25 do 30 cm od samochodu. Główne mycie nadwozia to główny etap czyszczenia samochodu. Z pistoletu leje się gorąca woda z piana, a kierowca powinien skierować strumień na karoserię, czyszcząc ja ze zmiękczonego brudu.
Ten tryb trwa około 2 minut. Zaleca się rozpoczęcie od boku nadwozia, przechodząc do przednich i tylnych części. Następnie czyszczona jest cała reszta. Należy włączyć tryb płukania, aby usunąć resztki piany z karoserii. Etap ten trwa nie dłużej niż minutę i używana jest specjalna przefiltrowana woda. Woskowanie – tryb, w którym na powierzchnię samochodu nakładany jest specjalny skład chemiczny w celu ochrony przed brudem i kurzem. Trwa nie dłużej niż 1 minutę. Nabłyszczanie i suszenie – ostatni tryb w myjni samochodowej. Na samochód kierowany jest zdemineralizowany płyn, który przyczynia się do szybkiego wysuszenia powierzchni. Ponadto mycie w tym trybie nadaje samochodowi połysk i spełnia funkcję ochronna powłoki. Czas trwania tego etapu nie przekracza 2 minut. Dzięki dokładnemu przestrzeganiu wszystkich trybów mycia, właściciel otrzyma czysty i piękny samochód, który przez pewien czas będzie chroniony przed brudem i kurzem. Wskazówki dotyczące korzystania z myjni bezdotykowej. Myjąc samochód latem, należy pozwolić mu ostygnać przed rozpoczęciem. Przy pierwszej wizycie lepiej poświęcić czas z rezerwa, aby mieć czas na dokładne przestudiowanie całego systemu. Właściciel samochodu podczas mycia może samodzielnie przełaczać ten tryby, 100 rubli. Wystarczy, aby rozpocząć, jeśli nie uda się osiągnąć tej kwoty, można dodać więcej, zaleca się rozpoczęcie mycia od boków samochodu. Podczas mycia powierzchni piana należy zwrócić uwagę na miejsca, w których brud gromadzi się najbardziej, w celu właściwego rozłożenia. Czasu mycia należy przestrzegać czasu na ekranie urządzenia, dodatkowe środki powinny być wypłacane dopiero po upływie opłaconego czasu. Uwaga! Zalecana odległość między wężem a samochodem wynosi 25 do 30 cm. W przeciwnym razie z powodu silnego ciśnienia wody szyba może zostać rozbita lub pęknięta. Postępując zgodnie z tymi zaleceniami, każdy kierowca będzie mógł zrealizować główne cechy tego typu myjni, taniość i szybkość. Jeśli myjnia samochodowa jest zorganizowana zgodnie ze wszystkimi standardami jakości, można doskonale oczyścić samochód z prawie wszystkich rodzajów brudu. Nie wszystkie stanowiska zapewniają niezbędne ciśnienie wody, detergenty dobrej jakości, nowoczesny sprzęt, dlatego wybór myjni powinien opierać się na opiniach i reputacji firmy wśród entuzjastów motoryzacji.